Cześć. To mój pierwszy filmik na moim kanale. Chciałbym dzisiaj pokazać stan hodowli królików. No to zaczynajmy. Pierwszym moim królikiem jest samica N B Nowozlandzka biała. Wykociła się trzy dni temu, ma trzy młode, jeden czarny, dwa sprokate. Była samcem zakacanym bos szarym. Jak widzicie, gniazdo się rusza. Jest sobie też granulat. No, bardzo ładna samica. Następnym moim królikiem jest samica mieszana O S C. Też się wykociła, ma pięć młodych. Wszystkie są srokate, samiec był rasowy. Myślę, że ładne króliki wyjdą. Jak na razie się dobrze odchowują. Samica ładna, nie za duża. Bardzo ładnie się na razie sprawuje. No, to na tyle w tym przy tej samicy. Następnym królikiem jest samica też mieszana O S C. Już otwieram. Samica jest zakocona samcem O S C czysto rasowym. Ma wykot na dwudziestego kwietnia. Jeszcze na, na razie nie, nie widać po niej, żeby była kotna. Dopiero niecały tydzień zakocona. Widać, że jest kotna, bo już przekopuje ściółkę, więcej je. No. No i to by było na tyle w tym króliku, o tym króliku. Następnym królikiem jest samiec O S C, czysto rasowy. Właśnie on zakacał te dwie samice O S C. No. Samiec jest bardzo ładny, ma około ośmiu miesięcy. Ma mieszankę zbożową. Ładnej barwy samczyk. Pierwszy raz zakacał mi te dwie samice. No. No i to na tyle by było w tym, o tej, tym króliku. Oj, samczyk mi wyskoczył. Następnym królikiem jest moja miniaturka. Miniaturka, no tak sobie sprawuje. No, miniaturka jest ładna. Nie dopuszczam tej miniaturce. No, ma mieszankę, ma słomę. No, na razie ładna miniaturka. Ona jest na sprzedaż, ale już ją będę sprzedawał. Mam kupca. No, no to było na tyle w tym odcinku. No, do, do zobaczenia. No to komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie. Cześć.